A przy telefonie popołudnia z Radiem Poznań wojewoda wielkopolski Łukasz Mikołajczyk. Dzień dobry, panie wojewodo.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Godzinna burza z gradem wielkości fasolek i porywistym wiatrem zmieniła krajobraz Chodzieży wczoraj, Chodzieży i okolic. Lokalni politycy skarżą się na system ostrzegania. Jak działa ten system? O tym porozmawiamy już za chwilę. Najpierw, panie wojewodo, pytanie, czy pan wie, co działo się wczoraj w ogóle na północy regionu? Czy dotarły do pana te wiadomości?
Tak, dotarły. Oczywiście system ostrzegania działa bardzo dobrze, funkcjonuje bardzo dobrze i powiem szczerze, że zastanawiałem się, czy w ogóle komentować wczorajsze wpisy pana burmistrza Gursza, bo burmistrz Chodzieży tak bardzo zabiega o to, by być cytowanym w antyrządowych mediach, że oczywiście dziś postanowiłem wnikliwie sprawdzić te kwestie.
Mhm.
I jak to się często okazuje w takich sytuacjach, kto sieje wiatr, ten zbiera burzę.
No właśnie, to i dosłownie można powiedzieć.
Dokładnie, dosłownie. Burmistrz... I teraz tak, dlaczego tak się do tego odnoszę? No z prostej przyczyny. Burmistrz informacji nie otrzymał nie dlatego, że premier celowo nie wysłał alertu RCB, a dlatego, że podlegli mu pracownicy nie przekazali komunikatu z Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego w Chodzieży. Chodzież, co rano dzisiaj sprawdziłem, otrzymała informację i SMS-em, i drogą mailową.
Mhm. To może pan, panie wojewodo, wyjaśni, co to jest ten system RCB i ten system, o którym przed chwilą pan wspomniał, bo rozumiem, że to są jakby niezależnie trochę idzie, tak? Jedną i drugą drogą.
Tak, tutaj są dwie drogi wysyłania, alert RCB, Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, ale również alerty, które idą bezpośrednio od wojewody tutaj ze sztabu zarządzania kryzysowego. I wczoraj właśnie informacja została wysłana na numer telefonu pracownika Urzędu Miejskiego w Chodzieży. Rozesłano do służb, straży i mediów Powiatowe Centrum Zarządzania Kryzysowego, sąsiednich wojewódzkich Centrum Zarządzania Kryzysowego oraz Grup Wypoczynku Letniego wczoraj ostrzeżenie, którego treść brzmiała: burze z gradem pierwszego stopnia obowiązujące od godziny 14 dnia 19 lipca do godziny 2 w nocy dnia 20 lipca dla wszystkich powiatów województwa wielkopolskiego.
Mhm.
Prognozuje się wystąpienie burz z opadami deszczu miejscami od 20 mm do 30 mm, lokalnie do 40 mm oraz porywami wiatru do 80 km na godzinę. Miejscami grad. Ostrzeżenie to też opublikowano w RSO i na stronie internetowej WBIZK, czyli Wojewódzkiego Biura Zarządzania Kryzysowego, Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego.
Rozumiem. Czyli, panie wojewodo, z tego wynika, że po prostu władze samorządowe no, nie dostrzegły, przeoczyły jakby tę wiadomość, rozumiem, tak? A teraz próbują zrzucić na państwa odpowiedzialność. Dobrze to rozumiem?
Tak, no pan burmistrz działa bardzo politycznie tutaj, mu się dziwię, więc tak naprawdę dochodzimy do nieco paranoicznej sytuacji. Po pierwsze, burmistrz sam podjął decyzję o tym, by pracownik otrzymywał SMS-y z informacjami, a nie on.
I teraz dochodzimy do tej paranoicznej sytuacji, w której burmistrz Chodzieży przypuszcza jakiś atak medialny na instytucje rządowe, po czym się okazuje, że tak naprawdę nie czyta ani SMS-ów, ani maili, którego jego urząd otrzymał. W związku z tym dobra rada dla burmistrza Jacka Gursza, aby skupił się na właściwym przepływie informacji w swoim urzędzie, w tym, w którym zarządza, bo można mieć wrażenie, że to nieco kuleje.
Mhm.
Czasami zanim zacznie informować wszystkie media o tym, że rząd czegoś nie zrobił, warto pomyśleć, czy on zrobił wszystko poprawnie i czy z zarządzaniem kryzysowym u burmistrza jest wszystko w porządku. W tym przypadku nie było w porządku i zabrakło takiej pewnej.
No to właśnie, no to może wyjaśnimy, panie wojewodo, co taki samorządowiec powinien zrobić, jakie są jego obowiązki w tym zakresie, jeśli oczywiście odczyta we właściwym momencie ostrzeżenia.
To znaczy, no po to są ostrzeżenia, aby samorządowcy i zarządzanie kryzysowe, czy to powiatowe, czy gminne, czy miejskie, prawda, w tym przypadku zaczęło działać, a tutaj głównie powiatowe, tak?
Mhm.
I informacja dotarła, wiedział, że będą burze z gradem, więc no, można podjąć stosowne działania, nie wiem, czy wysłać do mieszkańców, tak się dzieje w wielu miastach, chociażby w Ostrowie Wielkopolskim, z którego pochodzę. No ja otrzymuję SMS-y, my wysyłamy SMS do miasta, no właśnie.
Tak, w mojej gminie też. Tak, w mojej gminie też, jeśli pozwoli pan, że wejdę w słowo, w mojej gminie też jest tak tutaj podpoznańskiej, że faktycznie każdy mieszkaniec może nawet sobie takie SMS-y uaktywnić, że tak powiem.
Tak, ja też takie mam i wtedy miasto rozsyła SMS-y o burzach, prawda, i o tym, aby no, chronić tutaj się w tym przypadku. Więc no, taka była rola tutaj burmistrza, tak? Burmistrz oczywiście no, zareagował na to typowo politycznie i no, niestety nie sprawdził tej informacji, bo no, ja ją dzisiaj rano od razu sprawdziłem. Nie dowierzałem aż, żeby nie przyszedł komunikat. Oczywiście okazało się, że przyszedł zarówno drogą SMS-ową, jak i drogą mailową, więc naprawdę niech odczytuje to, co otrzymuje.
Rozumiem. To zostawmy już ten wątek. Synoptycy nie wykluczają także trąb powietrznych, wiatrów w porywach do 100 km na godzinę. Czy te ostrzeżenia są podzielone ze względu na rodzaj zagrożenia? Jak to wygląda?
Tak, oczywiście, bo to zależy, które alerty są wysyłane. Tak jak powiedziałem, niektóre są wysyłane z wojewódzkiego tutaj zarządzania kryzysowego, tak, inne to są te alerty Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. I oczywiście te alerty wysyłane są w sytuacji, gdy występują silne burze z nawalnymi opadami deszczu 70 mm i więcej oraz wiatr w porywach 100 km na godzinę i więcej. Tutaj alerty RCB wysyłane są również do ostrzeżenia hydrometeorologiczne, mają stopień trzeci, więc te kanały komunikacji do poszczególnych włodarzy i centrów zarządzania kryzysowego są uzależnione od jakby tych zjawisk pogodowych, które będą miały miejsce.
Panie wojewodo, dziękuję za tę część rozmowy, ale tylko na koniec jeszcze chciałbym zapytać o zamek w Stobnicy, wykorzystując obecność pana na antenie Polskiego Radia w Poznaniu. Otóż za chwilę będę miał połączenie z rzecznikiem Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, która to dyrekcja wydała w sprawie zamku w Stobnicy swoje oświadczenie. Wiemy też o działaniach prokuratury, która zatrzymała kilka osób w tej sprawie, no ale ostateczne decyzje ponoć mają należeć do wojewody wielkopolskiego. Czy ta sprawa jest na jakim etapie w Urzędzie Wojewódzkim?
Jeśli chodzi o zamek w Stobnicy, to pod koniec ubiegłego tygodnia otrzymaliśmy dokumenty. Teraz trwa analiza, dokładna analiza tych dokumentów i oczywiście w stosownym czasie odniesiemy się do tego i wydamy opinie i decyzje, które no, będą też oczywiście medialnie zakomunikowane.
Z tego, co kojarzę, to jakieś około 30 dni ma urząd, tak?
Tak, około 30 dni, tak jak powiedziałem, one wpłynęły pod koniec ubiegłego tygodnia, więc jesteśmy na etapie dokładnej analizy, tak, tych dokumentów i będziemy informować.
To już dzisiaj, panie wojewodo, chciałbym pana poprosić o wywiad oczywiście w momencie ogłaszania tej decyzji.
Dobrze.
Bardzo dziękuję za odebranie telefonu, mimo że z tego, co słyszałem dzisiaj, pan jest nieobecny w pracy, to tym bardziej, jak widać cały czas pracy, tak.
Jestem w Warszawie, tak. Jestem w Warszawie.
Bardzo, bardzo panu dziękuję za odebranie telefonu i za tę rozmowę.
Tak. Bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję uprzejmie. Wojewoda Wielkopolski Łukasz Mikołajczyk był gościem tej części programu.